Synchronizacja falowa mózgu to bardzo nowoczesna technologia pomagająca delikatnie wpływać na fale mózgowe, tak by ułatwić mózgowi wejście w stany alfa i teta. Są one skorelowane ze stanami relaksacji, medytacji, hipnozy i hipnagogii. Dlatego używamy jej w różnych formach podczas warsztatów Vision Quest. Podświadomość otwiera się wtedy na programowanie i na przykład zmianę nawyków, zmianę podświadomych przekonań, które blokują nas przed rozwojem, opanowaniem różnych umiejętności, zwiększeniem kontroli nad zachowaniami i tak dalej. Nie jest to oczywiście magiczna pigułka, która zrobi za nas wszystko, ale naprawdę bardzo ułatwia komunikację z podświadomością i tworzenie nowych połączeń neuronowych, czyli neuroplastyczność. A to jest klucz do większego wpływu na własny mózg i ciało.